Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować e, przepiękną Mazdę. Jest to kolejna Mazda w naszej ofercie. E, Mazda została wyprodukowana w dwa tysiące ósmym roku, została sprowadzona z Danii, więc e, zupełnie za darmo i bez żadnego problemu możemy sprawdzić historię tego samochodu, e, podając numer V I N bądź e, tablice rejestracyjne. Proszę Państwa, nasza e, Mazda jest wyposażona w silnik benzynowy, jeden z lepszych silników benzynowych oferowanych do Mazdy sześć jeden osiem o mocy stu dwudziestu koni i stu sześćdziesięciu siedmiu niutonometrach. Jest to bardzo fajna jednostka, e, naprawdę, która ma wystarczająco dużo mocy i też zawsze opłaty i spalanie jest troszeczkę niższe. Proszę Państwa, nasza Mazda jest, silnik jest połączony ze, ze skrzypą typu manual, pięć biegów i proszę Państwa, co najważniejsze, nasza Mazda ma przebiegu około stu siedmiu tysięcy. Więc, e, mamy rewelacyjny egzemplarz i co bardzo ważne, proszę Państwa, nasze autko przyjechało z Danii i jest calutkie, bardzo, ale to bardzo ładnie zakonserwowane, e, specjalnym środkiem przeciwko rdzy. Po prostu na całym samochodzie nie znaj-, nie znajdziemy, proszę Państwa, ani grama rdzy. Również to Państwu zaprezentuję, jak wygląda ochrona, e, przed rdzą. Dobrze, proszę Państwa, przejdźmy może najpierw do oględzin tarcz. E, już mam przednie opony, mamy Bridgestony, e, rocznik, e, rocznik, e, rozmiar to był dwieście piętnaście, pięćdziesiąt, siedemnaście. Naprzód już kupiłem nowe opony, ponieważ tutaj tego bieżnika jeszcze trochę jest, ale za dużo nie ma. Tylne opony są w rewelacyjnym stanie, więc dwie nowe będą z przodu. Czekam na nie, powinny przyjść mi jutro. Przednie tarcze z bardzo, ale to bardzo wyczuwalnym rancikiem. Co do drugich tarcz z tyłu, proszę Państwa, tylne tarcze, rancik jest wręcz niewyczuwalny, czyli one są, e, dosyć nowe, opony są te same Bridgestone o tym samym rozmiarze. Proszę Państwa, tak nasza Mazdeczka prezentuje się z tej strony. Wiem, że dużo tego, proszę Państwa, proszę Państwa, ale nie jestem jakimś zawodowym youtuberem czy coś. Po prostu przedstawiam Wam samochód. Tak nasza Mazdeczka prezentuje się z przodu. Bardzo ładne, e, lampy soczewkowe, e, na zwykłe żarówki, do tego światła halogenowe z u dołu. Mazda naprawdę prezentuje się bardzo, ale to bardzo ładnie i wręcz jest w perfekcyjnym stanie technicznym, jak i wizualnym. E, spryskiwacze również na reflektory z przodu. Zapraszam Państwa do środka.
To nie jest inwestycja. To nie jest inwestycja tego typu tunelu.
Bądź Was wszystkich. Proszę zwrócić przede wszystkim uwagę na tapicerkę drzwi,
To jest inwestycja, która zaczyna się od Gdyni, a kończy się w Słupsku. To jest inwestycja, która ma wiele rzeczy do zaprojektowania i to się nie projektuje w trzy miesiące.
tapicerkę foteli pasażera. Wszystko wygląda perfekcyjnie.
Sam tunel, wydaje mi się, że to nie będzie sto milionów, to będzie trochę mniejsza kwota.
Przede wszystkim sto siedem tysięcy świadczy o tym, że auto musi być jak nowe.
My jesteśmy gotowi. Jesteśmy przygotowani na to, żeby współfinansować realizację inwestycji, jaką jest tunel.
I takie jest. Autko dosyć bogato wyposażone, ponieważ mamy tak, ściszę radyjko, mamy całe media, podłączenie A U X, AUXika i jakieś U S B. Mamy tutaj wszystko w schoweczku.
Mamy dwustrefowy klimatronik, radio z M P trzy ze zmieniarką C D na sześć C D. Bardzo ładnie nagłośnienie nam tutaj gra. Tak jak wspominałem, klimatronik dwustrefowy, podgrzewane fotele low heat, czyli mamy dwustopniowe podgrzewane fotele. Tutaj mamy schoweczek na jakieś cup holdery, na jakieś napoje bądź tam na inne jakieś tam nasze pierdoły. Tak jak wspominałem, skrzynia pięciobiegowa, kierownica obszyta skórą, multifunkcja oczywiście z tempomatem, dwa kluczyki, scyzoryki oryginalne, więc mamy pełen komplet. Jaki e, mamy dla Was samościemniające się lusterko wsteczne, więc też jest bardzo fajnie. Oczywiście boczne lusterka również podgrzewane, więc e, jeżeli chodzi o opcje, mamy dosyć naprawdę bogatą opcję. Zapraszam wszystkich teraz do tyłu, abyście skontrolowali, jak wygląda drugi rząd foteli, tapicerka drzwi, wszystko jest utrzymane w nienagannym stanie. Fotele, kanapa z tyłu również bardzo czyściutka. Jak i mamy do dyspozycji podłokietnik, oczywiście izofiksy, żeby przewozić nasze pociechy jak najbardziej bezpiecznie. Tak deska rozdzielcza prezentuje się z tyłu. Uważam, że Mazda sześć naprawdę wygląda przepięknie i przede wszystkim Mazda ma naprawdę bardzo, ale to bardzo ładne środki. Proszę bardzo. Nasza Mazdeczka z boku, z tyłu. Bardzo przepiękna, przepiękna pupka, przepiękny tyłeczek w tej Mazdzie. To jest druga Mazda, jeżeli chodzi o szóstkę w mojej ofercie, bo pierwszą mam sedana z dziesiątego roku, wersję po faceliftingu w sedanie, a tutaj mamy tak zwany hatchback, czy również liftback. Tył nam się otwiera razem z szybą, więc e, e, opcje załadunku i w ogóle miejsca do załadunku się o, od razu nam rozszerzają, bo naprawdę miejsca jest sporo, jak i tego wszystkiego, same te opcje, bo możemy tutaj zrzucić coś większego niż w przypadku sedana. Tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o załadunek, jest to dużo, dużo prostsze. Fajna mata, oryginalna Mazdy, która chroni nam bagażnik, żeby nam się tu nic nie rozlewało i żeby bagażnik był cały czas w świetnej kondycji. Bardzo fajne są te e, przełączniki, żeby nam fotele się automatycznie same złożyły, żebyśmy nie musieli przychodzić do, do przodu. Bardzo fajny patencik, także to też tutaj jest. Jeszcze raz podjazd na tył naszego hatchbacka. Wycieraczka z tyłu również jest, żeby szyba była cały czas czyściutka, ale powiedzcie wszyscy, że naprawdę ten tył w Maździe wygląda przepięknie. Naprawdę bardzo ładna Mazdeczka i lampy i to wszystko. Z tyłu lampy mamy również LEDowe. Wszystko komponuje się rewelacyjnie. I tak jak widzicie, cała Mazdeczka naprawdę jest bardzo fajnie utrzymana. Jeszcze raz podkreślam, sto siedem tysięcy. Tamta druga dwulitrowa ma coś koło tego przebiegu, około stu dwudziestu. Również jest rewelacyjnie utrzymana w środku, ale po tej widać, że to wszystko jest naprawdę jak nowe.
I też sami Państwo widzicie, że lakier tego samochodu, jaki wygląd, cała prezencja, wygląda on naprawdę bardzo, ale to bardzo bogato i bardzo okazale. I najważniejszy test, fotel kierowcy. Nagrywam wolniutko, żebyście mogli wszyscy zwrócić uwagę, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko jest utrzymane. Bardzo fajnie, że również mamy oryginalne dywaniki od nowości Mazdy. Tutaj jakaś ostatnia zmianka odnośnie serwisu. osiemnastym zero ósmym na stu dwóch tysiącach. Następny serwis miał być w sierpniu na stu dwudziestu dwóch. pięć W trzydzieści oczywiście olej, na razie mamy sto siedem, więc, ale już serwis olejowy powinien być przeprowadzony, ponieważ już minął rok. Jakiś schowek na okularki. Jeszcze pokażę wszystkim, jak wygląda nasza Mazdeczka pod maską. O, oczywiście cztery elektryczne szyby, jak i składane lusterka. Jeszcze zaprezentuję Wam, jak wygląda samochód pod maską. Silniczek oryginalnie ubrudzony, niemyty, nieczyszczony, a pokażę Wam, o co chodzi z tym zabezpieczeniem. Cały spód i tak jak widzicie, ta komora silnikowa, jakieś tam progi w ogóle są pokryte taką jakby tłuszczykiem. To bardzo ciężko, żeby to usunąć cokolwiek i to właśnie zabezpiecza nam całą karoserię. Mam drugą trójeczkę, która jest w bardzo podobny sposób zabezpieczona i trójeczka wiadomo, że była narażona na rdzę, gdzie szósteczka już tak nie, nie rdza jej nie brała, ale jest z dwa tysiące szóstego roku, jest cała w oryginale, więc naprawdę w rewelacyjnym stanie. Ok, dziękuję Wam wszystkim, zapraszam wszystkich do oględzin, do zakupu autka. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.